Wołkow to szef ruskiej mafii, która pojawiła się w Berlinie Wschodnim po wzniesieniu muru.
Ten gość ma powiązania z kartelami z całej Europy i obu Ameryk.
Wyłączenie go zaboli zarówno Perseusa, jak i globalny syndykat. To gruba ryba.
A ta jest nieco mniejsza. Franz Kraus. Według MI6 to jeden z kurierów Wołkowa. Jutro wieczorem mam mu przekazać kolejne informacje.
Zinfiltrujemy Berlin Wschodni metrem. Użyjemy przejścia na opuszczonej stacji po drugiej stronie muru. Zobaczymy, kiedy Kraus wejdzie do miasta. A gdy pojawi się Wołkow, łapiemy lub zabijamy.
Przedostaliśmy się pod murem do Berlina Wschodniego. Szykujcie się.
Bitte stellen Sie kein Gepäck auf die Sitze.
Adler, tylny wagon jest czysty. Możemy ruszać.
Alkoholkonsum ist im Zug untersagt.
Kiedy tylko pociąg zwolni, wyskakujemy. Parki Lazar. Następna stacja. Bell i ja poszukamy Krausa. Dobra. Pociąg zwalnia. Do roboty. Dobra, skaczemy! Uwaga! Strażnicy wciąż patrolują opuszczone stacje. Patrol przed nami. Pociąg pozwoli nam go ominąć. Ruch na peronie. Zdejmijmy ich po cichu. Uwaga. Tylko powoli. Ruchy. No chodź, tu jest wyjście.
Hey! Was ist hier los?
Rób to co ja. Ich arbeite für die Bahn. Ich suche eben meinen Ausweis.
Das ist Sperrgebiet. Sie sind verhaftet. Runter auf den Boden!
Halt, halt, halt! Beruhigen Sie sich. Wir finden da doch sicher eine Lösung.
Wir öffnen das Feuer, wenn Sie sich widersetzen. Runter! Sofort runter!
Teraz!
Was zum...
Nieźle. Posprzątajmy. Kraus pewnie właśnie przechodzi przez punkt. Chodźmy na dach. Patrz, Lazar, już docieramy.
Przyjęłam.
Chodź, tędy. Uwaga na reflektor. Przyznam, że umieją urządzić blokadę.
Patrz na punkt kontrolny. Kraus powinien tu zaraz być. Poszukaj Krausa aparatem. Szlag. Więcej strażników niż zwykle. Jak zatrzymają przy punkcie. Facet z walizką. To on? Tak, to jego szukamy. To Kraus. Za mną. Park. Kraus minął mur. Co u was?
Lazar i ja czekamy na was w punkcie eksfiltracyjnym.
Przyjąłem. Z tego co wiemy, Kraus i Wołkow spotkają się w barze przy tej ulicy. Spotkaj się z wtyką Hudsona. Ma niebieski parasol. Będę obserwować ulicę.
Wie schön, dass Sie es geschafft haben. Kraus jest przy stoliku po mojej prawej.
Guten Abend, mein Herr. Was darf ich Ihnen bringen?
Eine Berliner Weiße, bitte.
Słyszę wyraźnie. Czekamy na Wołkowa.
Hudson nie mówił zbyt wiele, więc szukacie Wołkowa? Mój informator wpadł podczas przypadkowej kontroli niedaleko stąd. Stasi wie, że może być nas więcej. Mam do ciebie wielką prośbę. On nie wytrzyma długo na torturach. Trzeba go ocalić. Lub uciszyć. Trzymają go tutaj. Dankeschön.
Kraus pracował w Stasi, więc nie daj się zwieść jego wyglądowi. To morderca. Kto wie, gość jest niczym duch. Pewnie nie dłużej niż dzień.
Uwaga, Bell, to chyba Wołkow.
Wo ist Wolkow? Man ist Ihnen gefolgt. Gehen Sie nach Hause und warten Sie auf unseren Anruf. Ort und Zeit werden neu bestimmt. Wir kümmern uns um Ihren Schatz.
Bell, kłopoty. Dwóch Stasi weszło do baru. Uciekajcie, już!
Scheiße. Idź przez łazienkę. Ja ich zatrzymam.
Hej, nowy plan. Spotkanie przy mieszkaniu Krausa. To jedyna droga do Wołkowa.
Ich wohne gleich oben dem Platz da drüben.
Będę potrzebował więcej czasu.
Wir waren auf dem Heimweg.
Spotkaj się z Lazarem i Park beze mnie. Dam znać, jak będę mógł.
Ich bleibe heute Nacht bei meinem Freund. Wir hatten ein paar zu viel in der Kneipe.
Schon gut, schon gut. Aber Sie können meine Wohnung von hier aus sehen.
Ich frage nicht noch einmal.
Ostrożnie, Bell. Wszędzie roi się od Stasi.
Ich weiß, dass Sie hier drin sind. Ich tue Ihnen nichts. Ich möchte nur ein paar Fragen stellen.
Ist er weg? Vielen Dank. Ich bleibe, glaube ich, so lange hier, bis die Stasi weg ist.
Spotkajmy się w budynku naprzeciwko twojej pozycji. Nie rzucaj się w oczy, kłopotów nam już wystarczy.
Warum ist da nur verschwunden? Was soll ich denn vorgehabt haben?
Es muss doch einen Grund geben, dass sich hier nachts ein zum Polizeiwagen herumlungern.
Nicht genug, wobei Sie glauben, ist das verboten.
Dann machen wir es auf die harte Tour.
Park, co się dzieje?
Jestem w sklepie naprzeciwko mieszkania Krausa. Właśnie wrócił. A ty?
Stasi przetrząsa okolice. Muszę się ukryć. Odezwę się, jak będzie czysto. Bell, dołącz do Parki Lazara. Bez odbioru.
Puśćcie mnie. Proszę. Mówiłem. To jakaś pomyłka. Ty, widziałem zdjęcie. Szukają cię. Obserwowałem pobliski posterunek KGB. Ja nie wiem, jak mnie znaleźli. Przestrzegałem reguł. Wołkow? Jest okropny. Straszny. Jeśli go spotkasz, to od razu zastrzel. Proszę, dogadamy się. Wypuść. Nie zabijaj mnie!
Dobra robota. Chyba nikt cię nie widział. Za mną. Nie hałasuj. Nie chcemy, żeby ktoś na nas doniósł.
Park jest w sklepie z elektroniką naprzeciwko mieszkania Krausa. Miałem dla niej wziąć jakieś kiełbaski z Brown Baru, ale już zamknięty. Park jest przed nami. Jesteśmy.
Kilka minut temu pod domem Krausa zatrzymał się samochód, ale nie mogłam... Chwileczkę. Rozmawia przez telefon.
Bell, obserwuj Krausa.
Co myślisz, Lazar?
Zdaje się, że Wołkow chce teczkę Krausa. Włóżmy do niej nadajnik. Tak trafimy prosto do Wołkowa.
Ktoś musi się wkraść do mieszkania Krausa. Najtrudniej będzie ominąć jego i jego żonę.
Bell to zrobi. Ja w tym czasie wyjdę sprawdzić, czy nie mamy żadnych nieproszonych gości. Park, możesz nas stąd obserwować. Potem powiesz, który profil mam lepszy.
Pięknie. Stasi zatrzymują każdego. Kraus pisze w jakimś rejestrze. Spróbuj go znaleźć. Bell, jeśli zobaczycie Kraus lub jego żona, jesteśmy spaleni. Jeśli musisz, możesz uśpić żonę, ale Kraus musi dotrzeć na spotkanie. Zaraz zadzwonię do mieszkania Krausa. Szykuj się do akcji. Dobra robota. Teraz znajdź teczkę.
Hallo? Tut mir leid, hier gibt es keine Freier.
Będzie spała przez parę godzin. Posprzątaj tam.
Hilfe!
Edda, suchst du mir meinen Schirm? Ich gehe in ein paar Minuten.
Mama, ich finde meine Decke nicht.
Szlag! Mają dzieciaka!
Papa, kommst du?
Kraus wychodzi z biura. Kryj się.
Putz dir die Zähne. Ich komm gleich raus.
Kraus nie może cię zobaczyć.
Bye.
Papa, ich bin fertig.
Gubię Krausa, kiedy wchodzi do tego pokoju. Rozejrzyj się tam. Kończy ci się czas. Znajdź teczkę.
Papa, bist du das?
Straciłam cię z oczu. Bell, udało ci się znaleźć teczkę? Zrozumiałam. Podłóż nadajnik i wynoś się stamtąd.
Pozwoliłeś mu się włamać do swojego mieszkania?
Nie mam pojęcia, skąd wziął materiały. Ale dzięki mnie tu jest.
To nieco poprawia twoją sytuację. Perseus będzie zadowolony.
Powiesz Perseusowi, że to ja go złapałem?
O, wreszcie. Perseus wyznaczył za ciebie nagrodę. Nie obchodzą mnie twoje pytania. Może bym cię jakoś wykorzystał, ale nie tykam wadliwych towarów. Nadajesz się tylko...
Pomogę jej i wezmę teczkę. Łap Wołkowa!
Goń Wołkowa, Bell! Wołkow tam pobiegł. Bell, zdejmij go!
Żywy jest więcej warty, Bell. Nie zabijaj.
No, to jesteśmy. Ty i ja.
Nareszcie. Bell, w imieniu MI6. Dziękuję. Wołkow jest nasz.
Powinien zginąć. Wynośmy się z Berlina Wschodniego.
Informacje od Wołkowa potwierdziły nasze obawy. Perseus przerzucił broń jądrową przez Berlin Wschodni.
To jeszcze nie jest pewne.
Ma bombę, wiem, że ma.
Oprócz informacji dotyczących broni znaleźliśmy u Wołkowa zaszyfrowane współrzędne niezaludnionego regionu na Ukrainie.
Zwiad powietrzny ujawnił to.
Chcę wiedzieć o wszystkim, co się dzieje w tym budynku. Będzie nam potrzebne Bell, ruszycie z Woodsem stąd. Ja i Mason zapewnimy ewakuację. Park będzie na łączach. Nie wiemy, jak dobrze są uzbrojeni i przygotowani, więc ostrożnie ze wszczynaniem walki. Pora zerknąć za żelazną kurtynę.
Nie słyszę żadnej dodatkowej komunikacji. Macie czysto, Woods.
Zrozumiałem, Park. Zostań na łączach. Niech Mason i Adler czuwają. Do roboty. Bell, dupa w troki.